Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Sklepiku Gosi. Dzisiaj przychodzę do Was z inspiracją, w której chciałabym pokazać Wam, jak wykonać bardzo prostą kartkę sztalugową przy użyciu tej pięknej kolekcji Mintay Barcarola 7th Heaven. Ja będę korzystać z małego bloczka tej kolekcji. Papiery są naprawdę przepiękne. Idealnie nadają się do prac ślubnych, ale nie tylko. Będziemy potrzebować małego bloczka papierów. Ja tutaj wycięłam sobie już elementy z arkusza dodatków, który również możecie zakupić w naszym sklepie. To są dokładnie takie elementy, tylko że w wersji powiększonej, tej 30 na 30 cm. Do tego będę używać również wykrojnika z Craft Passion. Jest to wykrojnik pary młodej. Wytnę go na mojej maszynce Pressboss Pro i wytnę go dwukrotnie z papieru wizytówkowego. Do tego również pasek z napisami. Do tego również pasek z napisami z Craft Passion. Myślę, że możemy zaczynać. To, co będzie nam potrzebne na początek, to zbigowana baza. Baza ma wymiary 14,5 cm na 14,5 cm. Jest zbigowana w połowie, tak aby tworzyła efekt kartki sztalugowej. Potrzebny nam również kawałek z tego samego kawałka papieru wizytówkowego, kartki o wymiarach 14,5 na 14,5 cm. Tą kartkę będziemy wklejać sobie tutaj, a całość konstrukcji będzie prezentować się w ten sposób. Tu zrobimy sobie stoper z napisu, dzięki któremu kartka zyska formę sztalugową i bardzo fajny, ciekawy efekt. Wybrałam sobie ten arkusz papieru i przycięłam go do wymiarów 14,3 na 14,3 cm. Ten arkusz wkleję sobie do środka mojej kartki.
Aby wygładzić sobie wszystko, możecie użyć do tego celu kości. Ja mam kość z marki DP Craft, możecie ją również zakupić u nas w sklepiku Gosi. Będzie mi potrzebny jeden arkusz o wymiarach 14,3 na 14,3 cm. Mniejszy arkusz o wymiarach 13,5 na 13,5 cm, to jest arkusz z papieru wizytówkowego. Oraz ten różowy arkusz, to jest ten sam co ten, tylko że będziemy wykorzystywać tą różową stronę, o wymiarach 13 na 13 cm.
Baza naszej kartki jest już tak naprawdę gotowa. Teraz czas na ułożenie tej kompozycji, która będzie główną częścią naszej kartki i ja wykorzystam sobie te elementy wycięte z kolekcji Mintaja. Potrzebne mi będą również Państwo młodzi, wycięci przy pomocy wykrojnika z Craft Passion. Wycięłam sobie dwukrotnie, również w papierze wizytówkowym. Skleję je teraz razem na taśmie 3D.
Całość mojej kompozycji wzbogacę jeszcze cekinami. Użyję takich białych cekinów, tak aby delikatnie nadać element błyszczący do mojej kartki. Przyklejam je klasycznie na Clay Magic.
Gdyby to była klasyczna kartka, to tak naprawdę byłaby już gotowa. Ale przecież to kartka sztalugowa. Musimy sprawić, aby cała kompozycja nam się podniosła. W tym miejscu będziemy przyklejać napis. Ja wybrałam sobie napis Gratulacje. Wycięłam go z tego paska dodatków z Craft Passion.
Kiedy Clay Magic wyschnie, stanie się przeźroczysty i nie będzie go widać już pod cekinami. Tak prezentuje się gotowa praca z kartką sztalugową przy wykorzystaniu papierów z kolekcji 7th Heaven i wykrojnika Craft Passion pary młodej. Dajcie koniecznie znać, jak Wam się ona podoba. Czy lubicie takie kartki sztalugowe i jak podobał się Wam mój tutorial. Mam nadzieję, że się Wam do czegoś przyda. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnych filmikach na kanale Sklepik.